I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siemanko widzowie, z tej strony Oneksix. Dziś jesteśmy sobie na najlepszym polskim serwerze, czyli derpmc i będziemy sprawdzać jego antycheata, jak działa teraz, czy w ogóle da się na nim cheatować, nie? Ja oczywiście nie polecam cheatować, bo to nie, nie wolno tak cheatować, nie? Bo tu cheatuchy same będą wtedy. No, a nie wolno psuć innym gra graczom gry, więc jakby nie polecam. Jeżeli mam lagi, to przepraszam. X D. Jakiś dostawca pizzy tu jest. Pole pozdrawiam. Dobra, wejdziemy sobie na Skywarsy jakieś, kurde, nie wiem, może sobie na Skywarsy pójdziemy. Nie wiem. A ty patrzysz się w ogóle na mnie? Nie lubi mnie, dobra. Patrzymy. O. No, jakieś kurde dziwne to. Trochę. Dobra, wejdziemy sobie na Skywars solo. Mania, kurde. I oczywiście odpalamy sobie takie coś jak... Gdzie to jest? Tu jest Stealer. Alto Almol. Jeżeli to działa w ogóle, nie. Alto Almola sobie wyłączę. No pyk. A, każdy cię zostanie zbanowany. Zobaczymy. Jeżeli dostanę bana, skończy się odcinek. Jeżeli nie dostanę bana, będziemy cheatować, aż w końcu dostanę bana, nie? Nawet może ten... O, jest, jest takie coś jak autozakładanie. Lul. Dobra, lecimy. Bierzemy tu wszystko. Nie wiem, no siekierka w sumie lepsza niż miecz. Kurde, skąd on się tu wziął? Jak z dupy. Jak z dupy się chłop wziął. Ale chłop! Ale chłop dobry jest. Od razu mnie z proxy wywaliło. Co się dzieje? Jaura jest tutaj do dupy chyba. Ciekawe, czy w ogóle dostanę bana, nie? dwadzieścia error. Dobra, to w takim razie wchodzimy na te. Kurde, co ja, co ja wszedłem? Na lobby chyba wszedłem, czekaj. Muszę sobie Stealera wyłączyć, bo to takie do dupy trochę by było wtedy. Jakbym na Bedwarsach grał z Stealerem. Dobra. I idziemy na Bedwarsy. Ciekawe, czy tutaj w ogóle będzie ten. Jak to widzicie, to mój nick to nie mam citów. Wcale nie mam citów. Wcale.
Patrzcie, tutaj jest taka inna aura, widzicie? Okej. Okay. E, okej. Także to by był koniec odcinka. Mają tu dobrego antycheata. pay to win kropka p l. Dobra, to ja byłem Oneksiak, to był... Nie no, w sumie już nie jestem Oneksiakiem, nie no, dobra. Jakby... Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku, więc nara!